Witam, po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej dolar australijski do japońskiego jena chciałem pokazać, jak przez okres dwunastu miesięcy mogę utrzymać się w rynku i na tym zarabiać. Ale najpierw informacja o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden procent inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, cena napotkała dosyć silny opór, odbijając się w tym miejscu od kinjuna tygodniowego i ruszyła w górę. Mamy przebicie przez świecę kinjuna w trendzie wzrostowym i stąd zaczynam swój pomiar. Proszę bardzo. Moim punktem B w tym wypadku będzie ten punkt. Świecą decyzyjną dla mnie jest ta świeca. Jeżeli wchodzę w rynek w momencie, gdy świeca decyzyjna jest zamknięta, to z tego ruchu nie mógłbym skorzystać. Ale mogłem zastosować troszeczkę inną technikę. Czyli jeżeli to jest punkt B, liczę bardzo ładnie świeczki, czyli jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Mam pięć świec wzrostowych, więc mogę liczyć na to, że dynamika wzrostu tej ceny będzie dosyć intensywna. I cena na pewno powinna dojść do poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Chociaż tak naprawdę nigdy na rynku nie można mieć pewności, ale mogę mieć założenie dziewięćdziesięcioprocentowe. Ze śledzenia wcześniejszego, we wcześniejszym okresie zachowania tej grupy walutowej mogę przypuszczać, że jednak przebicie będzie intensywne. Więc mogę tutaj sobie ustawić zlecenie oczekujące po przebiciu mojego punktu B, ale jest kilka warunków. Mamy początek chmury spadkowej, więc nie ustawiłbym, jeżeli na dziesięć pipsów, które ja stosuję, tutaj by wynikły, ze względu na to, że mogłoby się odbić, ten ruch ceny mógłby się odbić od S S A, i cena mogłaby zacząć iść z powrotem w dół. Więc ustawiam swój poziom startu po przebiciu chmury, czyli mniej więcej w tym miejscu, a konkretnie S S A plus dziesięć pipsów. To jest dla mnie najbezpieczniejsze. I ten ruch ceny dotąd do stu sześćdziesięciu jeden będzie moim zarobkiem. Tu kasuję na take proficie i czekam na rozwój sytuacji. I co dalej mamy? Cena ponownie przebija poziom sto sześćdziesiąt jeden. Mogę zmienić ustawienie indykatora bądź pracować w tym ustawieniu. Czyli widzę, że cena przebija poziom, tak jak wcześniej wspomniałem, sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych, robi delikatny retest i rusza w górę. Moim punktem B w tym wypadku będzie ten punkt, a miejscem docelowym jest poziom dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Świecą decyzyjną będzie dla mnie ta świeca. I na tej świecy bym wszedł. Z założeniem, że cały ten ruch jest moim zarobkiem. Mogę tu po drodze też piramidować, aby zwiększyć kwotę zarobku. W momencie, gdy tutaj zamknąłem na take proficie swoje operacje, muszę rozpatrzyć dalsze działanie. Mogę dalej kontynuować na tym ustawieniu, bądź podzielić ten ruch ceny na fale, tak jak najczęściej to zalecam. Czyli robimy tak. Mamy tutaj poziom dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Zaznaczymy sobie, aby nam nie uciekło. Przestawiam swój indykator w takim miejscu i proszę bardzo, jak sytuacja się miewa. Usunę linię, aby był ekran bardziej widoczny i proszę bardzo. Po podziale ceny na fale widzę, że cena dochodzi do mojego poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden. Oczywiście będąc na bieżąco, nie wiem o tym, że cena dotąd dojdzie. Mogę tylko zakładać. Więc przeprowadzam inne wcześniej operacje. Mam poziom, który był poziomem dwieście sześćdziesiąt jeden. Przypominam, to był dwieście sześćdziesiąt jeden, więc mogę z tego punktu zacząć pomiar. Czyli w tym wypadku moim punktem B po reteście będzie ten punkt.
Świecą decyzyjną będzie świeca, już sprawdzamy, w tym wypadku ta świeca. Czyli świecą decyzyjną jest ta świeca. I tu mogę wejść w rynek z założeniem, że cena może dojść do stu sześćdziesięciu jeden i osiem dziesiątych. I ten cały ruch ceny ponownie jest moim zarobkiem. Tu zamykam na take proficie i czekam dalej na rozwój sytuacji. Ponownie mam przybicie poziomu sto sześćdziesiąt jeden, następuje retest i cena idzie w górę. Wtedy poziomem, e, punktem B jest ten mój punkt. Świecą decyzyjną jest ta świeca. I mogę ponownie wychodzić z założenia, że ten ruch będzie dla mnie zarobkiem. Mogę po drodze ponownie piramidować, zwiększając swój zysk. Tu zamykam wszystko na take proficie i obserwuję dalej rynek. Jak widzimy, po przesunięciu cena troszeczkę miała ruch boczny, ale później następuje ruch spadkowy. Mamy przebicie Kinjuna i chmury i mogę poprowadzić też tutaj obliczenia. Obserwuję dalej rynek i tak jak na samym początku prowadzę analizy. Mam przebicie chmury, przepraszam, przebicie Kinjuna. Proszę bardzo. Mam przebicie Kinjuna w tym miejscu. Jest to dla mnie na tej świecy też punkt B. To jest punkt B. Moją świecą decyzyjną jest dopiero ta świeca, ponieważ ona tak naprawdę dopiero przebiła mój poziom. Ustawię sobie, żeby było widoczne. Nie wcześniejsza, tylko ta świeca. Więc wejście na tej świecy po zamknięciu do poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych jest nieadekwatne do podejmowanego przeze mnie ryzyka, więc tutaj bym nie wszedł. Oczywiście stosując technikę, że jeżeli wchodzę w rynek dopiero po zamkniętej świecy, mogę zastosować, tak jak na początku filmu pokazywałem, technikę ustawienia zlecenia oczekującego. W tym wypadku zlecenie oczekujące ustawiłbym na poziomie W tym wypadku S S B plus dziesięć pipsów, czyli byłoby to gdzieś w tym miejscu. Z założeniem, że ten ruch ceny będzie moim zarobkiem. I tu ryzyko już mi się opłaca. Kasuję na take proficie i ponownie zaczynam obliczenia. Widzę, że cena wykonuje ruch przebicia mojego poziomu, później jest powrót ceny, robi retest i z powrotem wybija. Mogę rozpatrzyć następne wejście w rynek. Z założenia, że to jest mój ponowny punkt B. Świecą przebijającą i decyzyjną byłaby ta świeca. Mam pewien problem po drodze, ponieważ tutaj jest Kijun tygodniowy. Nie wiem, jak cena się zachowa, więc muszę się wstrzymać. Mogłaby cena zareagować w taki sposób, że napotkałaby tutaj opór i wróciła. Więc nie mam co rozpatrywać w tej chwili wejścia w rynek. Dopiero po ewentualnym przebiciu tutaj Kijuna, obstawiając ruch wzrostowy. Więc ten ruch był dla mnie nie do obstawienia, ale mogę dalej czynić pomiary. Jeżeli mam ustawienie indykatora w taki sposób, jak widzimy, to następnym punktem B moim będzie ten punkt. Dlaczego ten, a nie inna świeca czy inny punkt? To zapraszam do przeczytania lektury w postaci mojego e-booka. Moją świecą decyzyjną będzie ta świeca. I mogę wyjść z założenia, że ten ruch będzie dla mnie zarobkiem. Mogę po drodze też piramidować, zwiększając swój zysk. Ale też mogę mieć jedno zlecenie. Zamykam w tym miejscu na take proficie i ponownie czekam na rozwój sytuacji. Mogę rozpatrywać dwa kierunki ruchu oczywiście. Wzrostowy albo spadkowy. Moim punktem B w tym wypadku będzie ten punkt. Jeżeli chcę rozpatrywać sytuację, że cena może pójść w dół, to oczywiście muszę mieć retest i przebicie punktu B. Takowe nie nastąpiło, więc ustawiam świstaka na wzrosty, ponieważ widzę, że jest piękny ruch w górę, jest przebicie Kijuna, więc tak ustawiam pomiar.
I proszę bardzo, co widzimy na monitorze. Cena przebija Kinjuna, robi retest, czyli przebija Kinjuna, robi retest i rusza w górę. Moim punktem B jest ten punkt. Świecą decyzyjną jest w tym momencie ta świeca. I mogę założyć, że ruch ceny do poziomu sto sześćdziesiąt jeden będzie moim zarobkiem. Kasuję i czekam na rozwój sytuacji. Występuje tutaj taki ruch ceny, który może mi trochę nastręczyć kłopotu, jeżeli nie jestem doświadczony. A mianowicie mam przebicie poziomu sto sześćdziesiąt jeden i mogłem się zastanawiać, czy ruch ceny będzie w górę, czy w dół. Ale wiadomo, że poziom tygodniowego Kinjuna może być zarówno wsparciem, jak i oporem. Widzę, że w tym wypadku jest to opór i cena zawraca w dół. Mogę obstawiać ruch spadkowy albo poczekać, tak jak w tej chwili widzę, to czy cena na przykład nie ma pragnienia pójścia w górę, a jedynie tutaj było tylko chwilowe odbicie. I to akurat widzę na ekranie. Miałem korektę i cena rusza w górę. Mogę przestawić indykator na ten pomiar, chociaż uważam, że nie ma takiej potrzeby, i rozpatruję ruch ceny od poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Moim punktem B w tym wypadku będzie ten punkt. Świecą decyzyjną nie będzie ta świeca, tylko dopiero ta świeca. Dlaczego? A dlatego, że tutaj mamy Kinjuna i może być bliźniacze odbicie, tak jak w tym miejscu. Nie chciałbym, że tak powiem, wchodzić w rynek w niewyjaśnionych momentach. Jak widzimy, sytuacja się wyjaśniła. Zostało przebite poziom Kinjuna tygodniowego i tu mogłem wejść z założeniem, że ten ruch będzie dla mnie zarobkiem.
Kasuję na take proficie i czekam na rozwój sytuacji. Mogę, tak jak ktoś mógłby przypuszczać, ustawić pomiar stąd. Proszę bardzo, zrobię taki pomiar. I proszę bardzo. Przypominam, że tu było dwieście sześćdziesiąt jeden i tutaj żeśmy zamykali. I tutaj z tego pomiaru też jest dwieście sześćdziesiąt jeden na tej świecy. Więc mogę rozpatrzyć tutaj scenariusz taki, że moim punktem B będzie ten punkt. Świecą decyzyjną będzie ta świeca. Take profit ustawiam w tym miejscu i ten ruch ceny będzie dla mnie zarobkiem. Mogłem po drodze też piramidować. Czyli drugie wejście mogłem zrobić tutaj, a trzecie wejście mogłem zrobić tutaj. I take profit w tym momencie był razy trzy. Keszuję i śledzę dalej rynek. Można? Można. Dziękuję.